Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Z okazji Dnia Babci i Dziadka zapraszamy na występ dzieci z grupy Smerfy.
Witaj drogi styczniu, do nas zapraszamy. Dziś specjalny program gościom przedstawiamy. Ty, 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 dzwonki dzwonią, groźny styczeń jedzie, w koszu niespodzianki, wszystkim babciom niesie. Ty, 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 dzwonki dzwonią, groźny styczeń jedzie, w koszu niespodzianki, wszystkim dziadkom niesie. Jeśli masz ochotę gościom nas umilać, to przyłącz się do nas, czas już rozpoczynać. Ty, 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 dzwonki dzwonią, groźny styczeń jedzie, w koszu niespodzianki, wszystkim babciom niesie. Ty, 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 dzwonki dzwonią, groźny styczeń jedzie, w koszu niespodzianki, wszystkim dziadkom niesie. Ty, ty, dzwonki dzwonią, groźny styczeń jedzie, w koszu niespodzianki, wszystkim babciom niesie. Jeśli masz ochotę, grzeczno nam zaśpiewasz, chociaż jesteś zimny, serca nam rozgrzewasz. Ty, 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 dzwonki dzwonią, groźny styczeń jedzie, w koszu niespodzianki, wszystkim babciom niesie. Ty, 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 dzwonki dzwonią, groźny styczeń jedzie, w koszu niespodzianki, wszystkim dziadkom Się.
To jest.
Widzimy się tutaj my, wszystkie wnuczęta, aby dać dowód miłości swej dziś, bo to wielkie święto, o którym pamięta każda Amelka, Ania, Piotruś i Krzyś. Moja mama się spieszy od rana, bo nie bardzo jest zapracowana. Ciągle pranie, zakupy i praca, i tak późno do domu wraca. A ja mam babcię, kochaną babcię, babcia ma zawsze dla mnie czas. A ja mam babcię, kochaną babcię, najkochańszą wszystkich babci. Tata wraca po pracy zmęczony, chce odpocząć przed telewizorem, miał załatwić dziś ważną sprawę, nie ma czasu na spacer za ławę. A ja mam dziadka, drogiego dziadka, dziadek ma zawsze dla mnie czas. A ja mam dziadka, drogiego dziadka, najdroższego dziadka mam.
Stoję sobie sam i na wiosnę gram, lecz nie zawsze sam. Często gości mam. Może nam się dzisiaj uda dla babci i dziadka wyczarować cuda. Oho, idzie do mnie panna Wiewióreczka.
Babci, dziadusiowi w darze koszyk orzechów niosę, żeby babcia i dziadzio nie zapominali, że i oni kiedyś byli bardzo mali. Czy pamiętasz, babuniu, jak sobie śpiewałaś?
Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na spacer chodzimy. Jak się zbudzi, Będzie zły. Jak się zbudzi, będzie zły.
Kto tak głośno sapie, kto szeroko ziewa? Czy ja dobrze widzę, czy mi okularów trzeba?
Spały pszczółki w ulu, wnet się obudziły i na wasze święto miodek przyrządziły. Ja ten miodek z ula sam dziś wybierałem, babci i dziadziowi w prezencie dać chciałem.
Gorąco się zrobiło, żabki ze snu obudziło.
Żabka duża, żabka mała, też by prezent dziadkom dała. Lecz skarbonka żabek mała nie starczy na kwiaty ani na brokaty. Żabki rechotają, życzenia szczęścia składają, a w prezencie serduszka oddają.
Była sobie żabka mała, rere kum kum, rere kum kum, która dziadków nie słuchała, rere kum kum bez.
Chodź tu, chodź tu do nas, mała szara myszko, o twoim prezencie chcemy wiedzieć wszystko.
Babuniu, dziadziuniu, serek wam noszę. Serek daje zdrowie, serek daje siły, serek wywołuje uśmiech bardzo miły. I tak do tego tak wam zaśpiewam.
Uciekaj, myszko, do dziury, by cię nie złapał kot bury. A jak cię złapie kot bury, to cię obedrze ze skóry.
Myszko, uciekaj, kotom złapać się nie daj.
Mój dziadek trzy czarne koteczki miał. Miau, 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 miau. I tyle troski i kłopotów miał. Miau, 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 miau.
Miau, miau, kotek babcię miał, miał dla niej miseczkę mleczka, ale lepsza jest szyneczka. Kotek dziadka miał, dziadek smacznie spał, kotek przy nim siadał, bajki opowiadał, szyneczki i poduszeczki, zdrowia wszelkiego, kotki wam życzą z serca kociego. Miau.
Zawsze stoję sam i na miotle gram. Dziś z gromadą uśmiechniętą chcę uczcić wasze święto.
Mój dziadek dziś w dobrym humorze, pantufli spogląda nas. Oszczędne ubranko założę, zaśpiewam dziadkowi sto lat. Bo dzisiaj dzień dziadka, więc śpiewa gromadka, żyj dziadku na długo sto lat. W radości i zdrowiu, z uśmiechem na twarzy, wiele, wiele lat. A dziadek dziś oczu ociera, z radości, gdy słyszy ten śpiew. Więc wszyscy śpiewajmy już teraz, żyj dziadku nam długo sto lat. Bo dzisiaj dzień dziadka, więc śpiewa gromadka, żyj dziadku nam długo sto lat. W radości i zdrowiu, z uśmiechem na twarzy, wiele, wiele lat. Nowy rok, pora życzeń, więc życzeniami wszystkie wasze wnuki stoją tu przed wami. Dwanaście życzeń dla babci i dziadka składa dzieci gromadka.
Miesiąc styczeń się raduje, że Dzień Babci dziś świętuje. I dla dziadka są życzenia, i tych życzeń są spełnienia.
Jestem luty, mie, jestem luty, miesiąc mroźny. Czasem bywam bardzo groźny. Dużo będę miał roboty, aby
Zdmuchnąć babci z twarzy troski, smutki i kłopoty.
Jestem Mases.
Razem.
Jasem z wiosną,
Porą radosną.
poją radosną,
Niosę.
niosę bukiet kwiatów,
Razem z uśmiechem.
Ja, jasem z uśmiechem.
Razem z uśmiechem.
Miesiąc kwiecień wszystkich wita i o zdrowie wasze pyta. W zimno ciepło się pobawmy i choroby w dal odstawmy. Babciu, dziadku, bądźcie zdrowi i na spacer iść gotowi. Z wnuczkiem, wnuczką baraszkować, także czasem pofiglować. Ogrodniczkę się zabawię, kwiatów mnóstwo wam zostawię. Życzeniami szczęścia daję, wszak to ja jestem majem. Tęczy pięknej, doskonałej życzę dziadkom. Nie zostawię tych, nie zabiorę tych kolorów przecież kwiatkom. Dam je z głębi serca swego, z uśmiechem od każdego.
Wiktoria.
Lipiec, miesiąc słodki jestem, swe słodycze rozdam z gestem. I dla babci, i dla dziadka dam dni słodkie jak te ciastka.
Czerwiec jest miesiącem letnim, miłość niesie wiatrem ciepłym. Kochajcie się w każdy dzień, aby blasku nie przykrył cień.
Wrzesień dary babci niesie, tak jak złota polska jesień. Zdrowe śliwki, jabłka, gruszki, także porę wnet pietruszki. Wrzesień daje, jedzcie proszę, witaminek pełne kosze.
Ja październik jestem z listy, dywan z liści mam złocisty i tak złotych i bogatych dni wam życzę, jak jesienią piękną porę właśnie widzę.
Tu się kłaniam
Pan listopad, drzew ostatni liść już opadł, a choć smutno deszczem śpiewam i dla babci i dziadka zagram ze świerszczem. Przy kominku melodyjka pięknie płynie, dla najdroższych jakże chwile to jedyne.
Grudzień wita Was serdecznie. Usiądźcie przy stole grzecznie, niech świąteczny czas zgromadzi Was.
Smyczek jest zimno mi, w formie do babci drzwi, wielki trzy oraz magnetofon nad mamy. Babciu, cześć, zdrowia moc, życzę ci, teraz chodź, rękę daj, kości zardzewiałe rozruszamy. Zamiast śpiewać babci sto lat, tańce z babcią rock'n'rolla. Już sąsiadki się zleciały, razem z nami tańczyć chciały. Miauczy kot, szczeka pies, moja babcia fajna jest. Już muzyka się rozgrywa, Stasiu biały nagle drzewa. Zabłyszczała nam ulica, tańczy cała już dzielnica. Miauczy kot, szczeka pies, moja babcia fajna jest. Słońce już poszło spać, rano chce wcześnie wstać. Księżyc na niebie gwiazda jasno świeci. Babci dzień kończy się, tańczył dość, ale chce jeszcze raz. Babci mojej życzę dać bukiecik. Zamiast śpiewać babci sto lat, tańczę z babcią rock'n'rolla. Już sąsiadki się zleciały, razem z nami tańczyć chciały. Miauczy kot, szczeka pies, moja babcia fajna jest. Już muzyka się rozlewa, Stasiu biały nagle drzewa. Zabłyszczała nam ulica, tańczy cała już dzielnica. Miauczy kot, szczeka pies, moja babcia fajna jest.
Da
Babuniu, dziadziuniu, w dniu waszego święta życzenia składają was wszystkie wnuczęta. Bo zawsze wszystko najlepiej wiecie, smutno by było bez was na świecie. Wiwat babuniu, wiwat babuniu, śpiewamy. Bo bardzo babcię, bo bardzo babcię kochamy. Niech się uśmiecha, niech będzie zawsze szczęśliwa. Wiwat babuniu, wiwat babuniu, śpiewamy. Wiwat dziadziuniu, wiwat dziadziuniu, śpiewamy. Bo bardzo dziadka, bo bardzo dziadka kochamy. Niech się uśmiecha, niech będzie zawsze szczęśliwy. Wiwat dziadziuniu, wiwat dziadziuniu, śpiewamy. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam, a to babcia i dziadek.